Siemanko byczki, z tej strony Lisandro Lopez i dzisiaj wjeżdżają potężne, najbardziej potężne nagrody w historii tego kanału, bo to był najpotężniejszy challenge w historii tego kanału i najtrudniejszy chyba, który też zagraliśmy, bo FUT Champions graliśmy tym oto składem, czyli Ekstraklasa, no wraz z Ronaldo Nazario de Lumpa Pumpa 96. I moi kochani, jeśli podoba wam się styl challenge i ogólnie chcecie więcej challenge'y, to pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę do góry pod tym odcinkiem i dodatkowo napiszcie w komentarzu, jaki kolejny challenge mamy zrobić w kolejnym FUT Champions. No bo już Ekstraklasą nie chcemy grać. Zdecydowanie nie. Naprawdę, to był jeden z najtrudniejszych challenge'y, jakie robiliśmy w tej Fifie. No a były już srebrne karty, byli już Polacy, ale to, no, to były dymy, to były dymy. I udało się, dosłownie, w sensie udało się, zrobiliśmy 11 zwycięstw. 11 zwycięstw, 9 porażek i to jest takie pełne 11 zwycięstw, bo nikt nam meczu nie oddał, lecz w ostatnim meczu trafiliśmy na chłopa, który miał Gullita, na chłopa, który miał jakieś inne potężne karty i ta wartość tego składu oscylowała w granicach, no, potężnej ilości końców. Ale teraz na samym początku tego odcineczka polecimy sobie z nagrodami za to FUT Champions, a potem przechodzimy na Road to Glory, gdzie mamy 10 ostatnich meczów do zagrania, a bilans tam jest znakomity, więc niech taką prognozą tego, co się wydarzy na Road to Glory, będą te piki i ogólnie nagrody za te FUT Champions, bo i tak 11-9 bilans, to i tak nie jest tragiczny bilans. To jest bilans, który daje fajne nagrody i który daje, no, Kante powinien chyba dać. Albo i nie. Póki co jest Bowen. W drugim piku zobaczmy, ktoż tutaj będzie. Ok. Jest Sanchez i w ostatnim piku numer 3 jest Aspas i Correa. Ten Correa wygląda też bardzo dobrze. Myślę, że jakbyśmy go trafili na Road to Glory, to jest duża szansa, żebyśmy go wrzucili do pierwszego składu. Ale spoko, no szliśmy takim jednostajnie przyspieszonym tempem, można by rzec. I teraz jedziemy do nagród. I tutaj mam nadzieję, że coś odda zdecydowanie bardziej. 6 minut do paczki, bo... Dobra, jedziemy. Pierw paczka za SBC. Prime Mixed Players Pack. Let's go. 6 rzadkich, 12 kart. Okej, coś tu może być. Coś tu może być. Ale też może nie być. Może nie być. Inform. Sanket, Demirbay, Belhanda, jo. Rare Players Pack. Let's go. Paczka za 50 tysięcy. No dajcie coś. Uuu, la la. Ktoś tu chyba nie lubi challenge'y, mam wrażenie, w Kanadzie. Ktoś, kto robi, decyduje. O matko, ktoś bardzo tych challenge'y nie lubi. Oj, w ogóle nie lubi ktoś, naprawdę. O Jezu, jak to wygląda fatalnie. To wygląda najgorzej na świecie. Ultimate Pack, paka za 125 tysięcy.
Ja cię kręcę. No ktoś chyba nie chodzi o challenge. To chyba chodzi o coś więcej. Lecimy z tematem, a was zachęcam do tego, żebyście wpadali na Instagrama, którego prowadzę w miarę aktywnie. Codziennie coś tam, jakieś story się pojawia. Tutaj się wam pojawia mój nick. Lisek podłoga HD. Pierwszy walkout. Iago Aspas 8-7. A Kante, nie, Kante ma chyba 90. Kante ma chyba 90. Polecam wam Instagrama, widzowie. Link też w opisie znajdziecie. Wpadnijcie, zostawcie followka. Przecież to jest identyczny zestaw, jak mieliśmy w pikach. Tylko że inne karty. Sekunda. Szybko, lecimy. Idealnie. Od razu jak zniknęła, to pojawia się no... Idziemy na te Road to Glory, bo te konto to tutaj nic dobrego nie znajdziemy. A więc przejście na Road to Glory. Aktualny bilans to 12 zwycięstw i 2 porażki. Gramy tym składem, którym graliśmy już wcześniej. Jest Alessandrini, legendarny Alessandrini, mocarny zawodnik. To naprawdę to jest mocarz. Dwa mecze, jedna bramka, jedna asysta, ale za to no, pomaga w najgorszych chwilach temu zespołowi. No i cała reszta, sami widzicie jak jest. Ale <laughs> João Felix, 66 meczów, 81 bramki, 81 bramek, matko jedyna. No cóż, walka o 18 winów, tu nie będę niczego mówił. 18 winów. I tyle. Jazda. The Red Devils. Let's go. Nice, dobrze, że to przeszło. Pięknie. Pięknie. Wow. Korea, no mówię. Korea na początku, kiedy robiliśmy ten skład i ogólnie w pierwszych meczach, sam zresztą o tym mówiłem na odcinku, że wydaje się najsłabszym zawodnikiem tego składu. A tak całkowicie szczerze, to ja nie wiem, czy ten skład ma jakiegoś konkretnego, słabego zawodnika. Jedyne, co bym zmienił, to bym... O Jezu. To bym Viniciusem nie chciał grać na ataku. Mam wrażenie, że to troszeczkę osłabia nasz atak i że Vinicius jest po prostu mocniejszy z drugiej linii atakując. Wtedy też ma więcej pola do szybkościowego oszukania oponenta i to bym zmienił, tylko nie mam pojęcia za kogo. Czy za Koreę, czy za Messiego? Szczerze nie wiem, bo Messi ma w sobie coś, co powoduje, że gra się nim dobrze. Po prostu. Ma taką bożą iskrę. Matko jedyna. João Felix? No sprzedać João Felixa to jakby nie wiem. Jakby nie wiem, naprawdę nie wiem. Bo to jest João Felix, to jest nasz po prostu wychowanek. Jestem zdania, że wychowanek, João Felix jest wychowankiem Lisandro Lopeza. Nie Lisandro Lopeza, ale naszego składu, naszego klubu. Sami zobaczcie, jak on gra. I my w związku z tym, że mieliśmy go w czasach juniorskich, to dzięki temu też João Felix Chce dla nas grać w czasach swojej prawdziwej kariery. I dzięki temu ten João Felix jest taki dobry. Bilansik 13-2, więc pomiędzy kolejnymi meczami mamy 4 paczuszki do otworzenia, a nuż coś się trafi. A nuż coś się trafi, bo już nie takie paczki dawały jeszcze lepsze trafy niż o których myślę. Nagrody nie dały nic, a tutaj trafiamy już Falcao, niemieckiego Volanda. Ja wierzę, że tutaj może dać coś lepszego. Jazda. Okej, nie w tej paczce. Paczka rzadkich piłkarzy, jazda. O, banerki, spoko. Hiszpania, no nieważne. Paska, no dobra. I ostatnia paczuszka. Dajcie coś, dajcie, na zachętę. No i dali na zachętę. Francja, elo! Dynia. No dobrze, dynia to dynia. To lecimy, moi kochani, do kolejnego meczu. Meczyk o 14 zwycięstwo. Jelcz Warchlis, jest Cruyff, jest Messi. No dobra, jazda. Woohoo! Leo Messi! Jazda, po swoje. Och, robi ładnie. Nice! João Felix! O Boże, kochany, jakie bramki tracimy. Ja No co jest, ale co? Jakim prawem? A Varane dogonił Alessandriniego świeżo wpuszczonego. Jakim prawem? Przecież to jest nielegalne chyba. Chłop na podwójnym gazie jechał. Dogryweczka. Dogryweczka w tym meczu. Ciężki meczyk, bardzo ciężki. Let's go! Tak jest, dobrze. O matko jedyna, czemu my takie bramki tracimy w tym meczu? Co jest? Nie. Dobra, Essa, Essa. Jazda, jazda. No super, Team Flensi. Dajcie jeszcze mi przeciwników innych. O dobrze, Manuel Neuer chociaż jest beznadziejnym bramkarzem. Leo Messi! No już Hakimi to już... Ha, dogonić Leo Messiego. Ależ wyczyn. No Hakimi naprawdę masz się czym chwalić, ty. Chłopa na emeryturze doganiasz. Super, naprawdę. Wpisz to sobie kurwa w CV.
Ola, ola, Vinicius S. O, Vinicius, elo, elo, elo. Nice. Po 15 zwycięstwo, Red Devils, let's go! Ale ma duet środkowy, potężny, Guendouzi Over. Jazda. O matko jedyna, kto to był? Alessandrini? Messi strzela z główki, ja pierdykam, koniec świata, widzowie. End of the world. No i Skorreła, 1-2. Byki wygrywają, jazda. Wow, Alessandrini znowu wchodzi, robi zamieszanie, robi dym. Pięknie, 3-1. Elegancko fest. No i widzowie, ostatni meczyk, mam nadzieję, w tym odcinku, Haim Pour, bilans 15-3, jazda. Let's go, let's go. Super bramka. Tracimy brameczkę petarda. Nie! Na zielonym? Taki strzał? To powinna być bramka 300-procentowa. Mike, nie, nie wierzę, nie wierzę. Nie, hit, po prostu hit. No, podsumowanie tego meczu. Arminia Bielefeld, let's go, let's go. Nice, karny, let's go. Pięknie, João Felix, let's go. O Jezu, ten co mnie sfaulował. Nice, let's go. 16-4 bilansik. Moi kochani, to cieszy. Szczególnie, że to sprawia, że mamy fajne nagrody, po prostu. Bardzo fajne nagródki. Bilans możemy już wyłączyć, żebyście nie widzieli go. 16-4 bilansik na Road to Glory. Powiem szczerze, składem gra się wybornie. A my mamy 3 piki, jedna paczka Ultimate, dwie paczki Team of the Week, dwie paczki za 50 tysięcy. I jeszcze końca coś wleci. 75 tysięcy. Coś pięknego, coś znakomitego. Znakomicie, znakomicie. Ale te nagrody już dzisiaj na Strumyku w okolicach 21, a na odcinku o godzinie 6:30 już jutro. Trzymajcie się cieplutko, dzięki za oglądanie. Pa, pa.